Google może zostać zmuszone do podziału całej spółki. Ten internetowy gigant i jedna z największych firm na świecie jest oskarżana przez Departament Sprawiedliwości U S A o stworzenie nielegalnego monopolu. No i ewidentnie dąży do tego, żeby zakończyć funkcjonowanie firmy w obecnej formie. Celem jest podzielenie Google na mniejsze firmy w ramach działań ograniczających monopole największych firm technologicznych. W opinii Departamentu Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych Alphabet, czyli spółka matka całego Google, jest nielegalnym monopolem, zwłaszcza w obszarze reklamy internetowej i wyszukiwarek internetowych. O co w tym wszystkim chodzi i czy Google faktycznie może zostać zmuszony do podziału na mniejsze firmy dla poprawy konkurencyjności w branży i co to może w ogóle oznaczać dla całej branży? Podobne sprawy toczyły się już przeciwko innym technologicznym firmom dawniej. Najbardziej znany przypadek to sprawa U S A versus Microsoft dotycząca w zasadzie tego samego, czyli stworzenia monopolu na rynku wyszukiwarek internetowych dla systemu Windows w dwa tysiące roku. I wtedy Microsoft przegrał. I sporo wskazuje na to, że tym razem może być bardzo podobnie, a to będzie miało naprawdę spore konsekwencje. Cześć, ja nazywam się Piotr Cymcyk, a to jest kanał Merytorycznie o Finansach. Znajdziesz tutaj masę informacji, danych i analiz ważnych dla każdego, kto interesuje się gospodarką, giełdą, finansami czy inwestowaniem. I jeszcze więcej materiałów, które często nawet nie pojawiają się na YouTubie, znajdziesz też na portalu D N A rynków kropka p l oraz na wszystkich moich social mediach. Tutaj są linki do tego, więc zachęcam, żeby śledzić. Partnerem tego materiału jest Freedom dwadzieścia cztery, broker będący częścią grupy Freedom Holding notowanej na amerykańskiej giełdzie Nasdaq, dzięki której można zyskać nawet dwadzieścia darmowych akcji o wartości do ośmiuset dolarów każda. Google został zaatakowany z kilku stron. Najpierw Epic Games pozwało w dwa tysiące dwudziestym roku Google Play Store za wykorzystywanie swojej pozycji na rynku aplikacji mobilnych do pobierania zawyżonych opłat od firm korzystających ze sklepu Google. No i Google przegrało ten proces. Później wspomniany Departament Sprawiedliwości zarzucił Google monopolistyczną pozycję na rynku wyszukiwarek internetowych i nielegalne praktyki, które mają dodatkowo tę pozycję umacniać, a do tego doszedł zarzut monopolu na rynku reklamy internetowej. Patrząc jedynie na dane, ciężko się częściowo z tymi zarzutami nie zgodzić, bo przeglądarka Google Chrome ma prawie sześćdziesiąt pięć procent udziału w całym rynku przeglądarek. Dodatkowo Google kropka com jako wyszukiwarka internetowa, już nie przeglądarka, ma udział rzędu dziewięćdziesiąt dwa procent w całym rynku. No to brzmi, jakby faktycznie mogło być monopolem. I w zasadzie to nawet nie sam fakt, że Google kropka com ma tak duży udział w rynku, przeszkadza Departamentowi Sprawiedliwości, ale fakt, że naturalnie Uprzywilejowuje on płatne treści, które opłacane są również dla Google i za pośrednictwem platformy, która należy do Google. Google stworzyło pełny i zamknięty internetowy ekosystem, w którym jest w stanie maksymalizować własne zyski i jednocześnie wykluczać z niego konkurencję. I to tutaj leży problem według Departamentu Sprawiedliwości, który ten Departament Sprawiedliwości stara się rozwiązać. Sporo ciekawych informacji o tym, do czego posuwa się Google, wyszło na jaw właśnie przy okazji pierwszego pozwu od Epic Games, czyli studia odpowiedzialnego za jedną z najpopularniejszych gier ostatnich lat, Fortnite. Google robiło co tylko się da, a biorąc pod uwagę zasobność ich portfela, to dało się naprawdę dużo, żeby w zarodku zniszczyć jakikolwiek zalążek potencjalnej nowej konkurencji. Opłacano programistów, żeby porzucali własne sklepy z aplikacjami albo żeby porzucali bezpośrednią dystrybucję stworzonych przez siebie aplikacji. Podpisywano umowy z producentami urządzeń tylko po to, żeby wykluczyć konkurencyjne rozwiązania na ich sprzętach i tak dalej. W efekcie sklep Google Play utrzymuje dziś ponad dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich aplikacji mobilnych w swoim sklepie internetowym, no i to daje naprawdę gigantyczną przewagę negocjacyjną w rozmowach z firmami, które te aplikacje oferują. Wszystko trochę w myśl zasady, że albo będziesz u nas, na naszych zasadach, albo absolutnie nikt się o tobie nie dowie. Google dzięki temu może praktycznie dowolnie ustalać wysokość opłat i blokować producentom dostęp do klienta, kiedy ci akurat nie chcą się podporządkować. No i tak samo zrobili właśnie w przypadku Epic Games. Dodatkowo w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego sąd uznał Google za monopolistę, który zapłacił miliardy dolarów Apple i innym firmom, aby zagwarantować sobie pozycję domyślnej wyszukiwarki i ograniczyć konkurencję. Chodzi o zawieranie przez Google umów z producentami urządzeń i płacenie za to, żeby wyszukiwarka Google była właśnie tą domyślną wyszukiwarką. Apple dostawało za to od Google nawet dwadzieścia miliardów dolarów rocznie i chociaż to nie jest żadna tajemna wiedza, no to dopiero teraz zostało to uznane wprost i oficjalnie za działania monopolistyczne. Ten proces właśnie Google również już przegrało. No to mamy Epic Games przegrana, pierwszy z Departamentem Sprawiedliwości przegrany i obecnie toczy się jeszcze trzeci dotyczący reklamy internetowej. I w tej sprawie chodzi głównie o to, że Google posiada firmy, które funkcjonują z każdej strony rynku. Są zarówno kupującym, sprzedawcą, jak i pośrednikiem. Spółka jest właścicielem powierzchni na stronach internetowych, gdzie wyświetlają się reklamy. Spółka jest właścicielem największej giełdy, na której te powierzchnie reklamowe są licytowane przez inne firmy i spółka jest właścicielem oprogramowania, którego to reklamodawcy używają, żeby w ogóle zdobyć dostęp do rynku, którego właścicielem też jest Google. W pozwie przeciwko firmie zacytowano jej menadżera, który wypowiada się o tym całym układzie w następujący i nie dość pochlebny sposób. Cytuję: naszym celem powinno być wszystko albo nic. Używaj naszej giełdy albo nie dostajesz dostępu do naszych powierzchni reklamowych. Kolejnym ciosem Było też wygrzebanie wypowiedzi jednego z pracowników Google, który porównał sytuację firmy do tego, jak gdyby jedna z największych instytucji finansowych, jak na przykład Goldman Sachs, była jednocześnie właścicielem nowojorskiej giełdy papierów wartościowych. No łatwo sobie wyobrazić, że firma, która jednocześnie inwestuje na giełdzie i zarządza jej funkcjonowaniem, może nie zapewnić pozostałym inwestorom najbardziej uczciwych warunków. Departament Sprawiedliwości w ramach procesu zażądał od Google, żeby ta pozbyła się platformy Google Ad Manager, która służy właśnie do zarządzania reklamami oraz do kupowania i sprzedawania powierzchni reklamowych w internecie. Gdyby Google faktycznie sprzedało platformę, to straciłoby swoją wygodną pozycję, w której kontroluje wszystkie strony reklamowego rynku. Przedstawiciele tego technologicznego giganta odpowiedzieli na zarzuty o akurat ten monopol, wskazując, że akurat rynek reklam to jest wysoce konkurencyjny, a na rynku istnieje wiele innych platform reklamowych, które są w rękach zupełnie innych firm, jak na przykład Amazona, Adobe, Meta czy Microsoftu. I akurat w tym wypadku mają sporo racji. Jeśli chodzi o rynek reklamy internetowej w Stanach, to Google co prawda jest liderem tego rynku, ale ma w nim dwadzieścia sześć przecinek cztery procent udziału i ten udział od dwa tysiące dziewiętnastego roku konsekwentnie spada. To już zdecydowanie sytuacja daleka od takiego stricte monopolu, i jeśli równie dobrze można korzystać z segmentu reklam od Meta czy Amazona. Zresztą wszystkie pozostałe narzędzia poza tą główną trójką sumarycznie mają trzydzieści cztery przecinek dziewięć procent rynku reklamy internetowej. To zdecydowanie nie wygląda jak monopol, nie w tym przypadku. Prawnicy Google tutaj zarzucili Departamentowi Sprawiedliwości, że ten tak dostosował definicję reklamy internetowej, żeby tylko pokazać, że Google jednak ma siedemdziesiąt procent udziałów, a nie dwadzieścia procent z hakiem. No i mają rację, bo w rządowej definicji nie było na przykład miejsca na reklamy w aplikacjach mobilnych, które są ogromnym kawałkiem całego tortu. I to tortu, który nie jest w ogóle kontrolowany przez Google, no a w efekcie jest pokazywane, że mają oni siedemdziesiąt procent udziałów, a nie dwadzieścia procent z hakiem. Niezależnie jednak od tego, czy akurat ten ostatni proces Google wygra, czy przegra, to cały cykl problemów wystarczył, żeby wszyscy dookoła poczuli krew i też rzucili się do ataku. Na przykład serwis Yelp, który niedawno też pozwał Google, twierdząc, że firma używa swojej wyszukiwarki do priorytetyzowania własnych wyników. No i Yelp zażądał tutaj gigantycznego odszkodowania i wydzielenia z Google osobnej firmy. Poza tym w całym środowisku już mówi się o potencjalnym pozwie zbiorowym reklamodawców przeciwko Google, którzy też chcą oskarżyć firmę o wieloletnie zawyżanie cen dzięki temu, że miała ona ten monopol. A do ogólnej nagonki przyłączył się też brytyjski Urząd do Spraw Konkurencji, który stwierdził, że Google wykorzystuje swoją siłę rynkową do utrudniania konkurencji. Z kolei unijny organ regulacyjny do spraw antymonopolowych bada działalność reklamową Google A Komisja Europejska oświadczyła, że tylko zbycie przez firmę części swoich usług rozwiązałoby wątpliwości co do intencji ich działalności. No jak widać, dosłownie wszyscy rzucili się do ataku na Google, jak tylko poczuli, że przeciwnik troszkę słabnie. No ale chyba faktycznie dobrze to wyczuli, bo jak inaczej rozumieć, że w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, doszło nawet do sytuacji, kiedy Google, nie czekając na rozprawę, wypisał czek na nieznaną kwotę, która miała stanowić zadośćuczynienie i odszkodowanie w ramach procesu sądowego. Bez wcześniejszych wezwań ze strony rządu wysłała ten czek do odpowiednich organów, ale ten został odrzucony. No więc Departament Sprawiedliwości zdaje się być naprawdę zdeterminowany, żeby dopiąć swego i rozbić Google na mniejsze kawałki. Podobna sprawa miała już miejsce dwadzieścia cztery lata temu w przypadku Microsoftu, kiedy to spółka Microsoft przegrała w sądzie i nakazano jej podział działalności oraz wydzielenie osobnych firm poprzez wtedy sprzedaż odpowiednich aktywów. Wtedy Microsoft odwołał się od tej decyzji, a rozprawa przeciągnęła się w czasie na tyle, że w Stanach zmieniła się władza na tą bardziej przychylną firmie i ostatecznie skończyło się tylko na ugodzie. No i tym razem też zbliżają się wybory w Stanach, ale niestety sytuacja Google wydaje się być o tyle kiepska, że każda z politycznych stron, które teraz walczą o zwycięstwo w wyborach, opowiada się za tym, żeby zmniejszyć siłę, jaką wypracowali sobie technologiczni giganci. W tej chwili administracja Joe Bidena, gdzie wiceprezydentem jest Kamala Harris, intensyfikuje działania antymonopolowe, które mają zaszkodzić Google, a z kolei kandydat na wiceprezydenta po stronie republikanów, J D Vance, niedawno wypowiadał się w tej samej sprawie i powiedział wyraźnie, że Google powinno zostać podzielone. Uważam, że jest to firma o wiele za duża i zbyt potężna. Tak przynajmniej powiedział J D Vance. No więc przed jakim wyborem stoi teraz sąd i co ostatecznie grozi całej spółce? Oczywiście najlepszą opcją dla samego Google byłoby, gdyby sytuacja zakończyła się na jakimś finansowym odszkodowaniu, po zapłaceniu którego można by funkcjonować sobie dalej jak do tej pory, ale to wydaje się bardzo mało realne rozwiązanie. Drugą opcją jest też możliwy zakaz podpisywania przez Google umów z producentami sprzętu elektronicznego, które na przykład zakładają, że wyszukiwarka Google jest tą domyślną na ich urządzeniach. I do tego na przykład mógłby dojść zakaz udostępniania danych o użytkownikach konkurencyjnym firmom. Mowa tutaj na przykład o danych dotyczących liczby użytkowników, częstotliwości kliknięć, danych demograficznych, płciowych, geograficznych czy danych dotyczących preferencji użytkowników oraz na przykład ich danych wyszukiwania. No ale to z kolei tak bardzo mocno uderzyłoby w pomiary efektywności reklam, że cały biznes reklamowy trochę straciłby sens. No przy czym jest to jakaś opcja. Odgórny nakaz podziału Google z kolei będzie bardzo trudny do przeprocesowania i będzie wiązał się z naprawdę długą ścieżką odwoławczą, bo nie wierzę, że Google pozwoli na to, żeby mówiono mu, jak ma rozdzielić swoje operacje. Dlatego też jedną z najczęściej pojawiających się hipotez wśród zagranicznych ekspertów, którzy śledzą całą sprawę, jest teza o ruchu wyprzedzającym od całego Alfabetu, który sam miałby zaproponować, że wydzieli część swojej działalności, a dzięki temu rząd zyskałby łatwe punkty i mógł pokazać, że faktycznie coś się zmieniło, a Alfabet mógłby to zrobić na własnych zasadach, tak aby jego główny, najważniejszy biznes ucierpiał jak najmniej. Tymczasem jest naprawdę sporo elementów, które spokojnie można by wydzielić z grupy jako osobne podmioty, a jednocześnie takie, których wydzielenie nie osłabiłoby siły całego koncernu. I teraz, żeby to było jasne, wydzielenie nie oznacza w żadnym wypadku, że Alfabet by coś stracił. Na takim poziomie biznesu wyglądałoby to po prostu w ten sposób, że na jakiejś linii biznesowej zostaje przeprowadzony tak zwany spin-off, czyli zaczyna być to osobno notowana na, na giełdzie inna firma. Google sprzedałoby więc część swoich udziałów na rynku, a samo zachowało sobie x dziesięć procent pozostałych udziałów. No wtedy i wilk, czyli Departament Sprawiedliwości, będzie syty, i owca, czyli główna działalność Google, będzie cała. Czy to realnie coś zmieni, skoro Alfabet i tak pozostałby głównym udziałowcem wydzielonej spółki? Tak, bo osobny podmiot to dalej osobny podmiot, który będzie mógł sobie zawierać umowy z kim tylko chce, a nie wyłącznie z Alfabetem. No bo teraz inaczej Alfabet byłby osądzony za potencjalne działanie na szkodę wydzielonego podmiotu, a to już byłby kolejny inny problem. Tego typu spin-off będzie więc tak czy inaczej częściowo obniżał monopol całej firmy, więc według mnie jest faktycznie najbardziej realny. A co byłoby dla Google potencjalnie najłatwiejsze i najwygodniejsze do wydzielenia? No według mnie są dwie takie składowe. YouTube oraz Waymo. Spin-offy tych dwóch elementów zaczną rozbijać Alfabet na tyle, żeby rządzący się ucieszyli i na tyle, żeby Alfabetowi tak naprawdę nic się nie stało, a realny biznes pozostał nienaruszony. YouTube notowany jako osobna spółka według analiz spokojnie powinien być warty minimum pięćset miliardów dolarów. Na dziś to jest lider, jeśli chodzi o liczbę streamowanych godzin w internecie z prawie dziesięcioprocentowym udziałem w rynku, a jego przychody tylko w dwa tysiące dwudziestym czwartym mają wynieść około trzydzieści pięć miliardów dolarów. Waymo z kolei to segment autonomicznych pojazdów od Alfabetu, którego wartość również szacowana jest na około sto siedemdziesiąt pięć miliardów dolarów. O Waymo mogłeś w sumie nigdy nie słyszeć, ale w Stanach Zjednoczonych autonomiczne pojazdy od Google przejechały już ponad dwadzieścia dwa miliony mil i faktycznie zapewniają dość silny spadek liczby wypadków w miastach, gdzie operują. Autonomiczne taksówki to w ogóle przyszłość miast, z której za kilkanaście lat wszyscy będziemy korzystać, a wydzielenie takiego segmentu z Google jako osobno notowanej spółki nic złego by w zasadzie dla Google nie znaczyło. Jeśli sam miałbym coś obstawiać, to jednak bardziej jako pierwsze wyłączenie YouTube'a, jako potencjalnego spin-offa, no bo samo wydzielenie Waymo nie zmniejszyłoby nijak siły Google na rynku reklamy internetowej. Zanim jednak w ogóle też zaczniesz krzyczeć o rozbijaniu monopolii, że to świetna decyzja razem z urzędnikami U S A, to pamiętajmy też, że Google może i nie jest święte, ale dalej dostarcza konsumentom masę świetnych i darmowych usług. Ja nie jestem tutaj od wydawania wyroków i osądów, ale zachęcam do spojrzenia na te kwestie z różnych perspektyw, a nie uleganiu na nagonce tylko dlatego, że ktoś dużo razy powtórzył słowo monopol, które co do zasady źle się kojarzy i wielu osobom wystarcza do tego, żeby zakwalifikować coś jako złe albo dobre. Dajcie znać w komentarzu, jaka jest wasza opinia w całej sprawie i komu w tej sprawie kibicujecie. Ja z czysto inwestycyjnej perspektywy faktycznie wolałbym mieć do wyboru osobne spółki do inwestowania. Osobno Google jako wyszukiwarkę, osobno Google Cloud, osobno Waymo, osobno YouTube i tak dalej. Powód jest bardzo prosty. W przypadku, gdy duży konglomerat jest notowany na rynku jako całość, to zawsze jego wycena jest ogólnie niższa niż w przypadku notowania składowych konglomeratu osobno. Innymi słowy, gdyby wszystkie elementy Google były notowane jako osobne spółki, to łącznie byłyby warte o wiele więcej niż obecnie jest warte Google. A to dla mnie jako dla inwestora po prostu okazja. Na dziś jednak można zainwestować jedynie w akcje całego Alfabetu, ale można też dostać je bezpłatnie. Freedom dwadzieścia cztery, broker, z którego sam również korzystam do inwestowania i który jest partnerem tego odcinka, przygotował dla każdego promocję, gdzie można dostać nawet dwadzieścia darmowych akcji o wartości do ośmiuset dolarów każda. No w tym na przykład akcje Alfabetu. Co trzeba zrobić? Wystarczy założyć konto z linka w opisie nagrania lub w przypiętym komentarzu. Wpłacić odpowiedni depozyt i podać kod promocyjny. No i już. Od trzech do dwudziestu darmowych akcji będzie gotowe do odebrania. Na darmowych akcjach stracić się nie da, więc w sumie nie bardzo jest na co czekać. Ja już swoje odebrałem, więcej nie mogę, ale jak ty jeszcze nie odebrałeś, no to do dzieła. A na sam koniec dodam jeszcze, że jeśli interesują Cię codzienne komentarze o rynku i gospodarce yy, oraz chciałbyś zobaczyć, jak ja sam inwestuję własne oszczędności o wartości kilku milionów złotych na rynku akcji, to możesz dołączyć do wersji premium portalu D N A, gdzie już prawie dziewięciuset czterdziestu inwestorów dostaje ode mnie i całego mojego zespołu codzienne rynkowe aktualizacje i różne rynkowe przemyślenia. Więcej na ten temat znajdziesz na stronie premium D N A rynków kropka p l. Linki do wszystkiego oczywiście w opisie tego nagrania. A w tym materiale to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.